Siemanko, jak wiecie, dzisiaj jest dzień X. Rano już poszła pierwsza lotka, sto siedemdziesiąt pięć miligramów sustanonu co czwarty, piąty dzień. Potem myślę za miesiąc coś zwiększymy, teraz na tej małej dawce wejść sobie powiedzmy na obroty treningowe. dwadzieścia miligramów M K sześć siedem siedem i prohormon o nazwie Tanker, dosyć lightowy prohormon, bez aromatyzacji i tak dalej. Co to jest, opowiem Wam więcej przy okazji odcinka o ziółkach. Wspomnę też o tankerze. Trening już dzisiaj zrobiłem taki lightowy, sprawdziłem, czy szwy, czy szwy trzymają. Szwy trzymają. Moje vlogi teraz, jakie będę dla Was nagrywał, czy coś będę robił w bluzie, żeby za miesiąc, półtora ściągnąć tą bluzę i żeby był ten efekt wow. Myślę, że będzie fajnie, jestem naprawdę pozytywnie nastawiony. Do dwóch tygodni myślę, będę już u Kuby składał silnik, bo wywa-, wyważają jeszcze tylko wał. Tymczasem z nowinek nie ma Punto, Punto poszło się paść, kupiłem Rovera sześćset, dwulitrowy dieselek, za dwa koła go kupiłem, totalnie sprawny elektryka, także dam go kobiecie, niech ma, niech sobie jeździ w skórach, a ja Infiniti za niedługo, także e, chyba tyle, teraz jeszcze tylko personalne i będę składał, składał dla Was dzisiejszy odcinek pod tytułem Moje meta-, metamorfozy na przestrzeni, ja wiem, no parunastu na pewno lat. Narka.